Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Podstawą ostrosłupa prawidłowego czworokątnego ABCDS jest kwadrat ABCD. Wszystkie ściany boczne tego ostrosłupa są trójkątami równobocznymi. Miara kąta ASC jest równa. Czyli zobaczmy, mamy mniej więcej taką sytuację. Mamy ostrosłup prawidłowy czworokątny, w podstawie mamy kwadrat, oznaczmy długość boku kwadratu poprzez A i wiemy z treści zadania, że wszystkie ściany boczne są trójkątami równobocznymi, czyli krawędzie boczne są równe krawędzi podstawej. Podstawie mają długość A, czyli tu jest A, tu jest A, tu jest A i tam z tyłu jest A. Czyli zobaczmy, powstają tutaj trójkąty równoboczne o mierze 60 stopni. Teraz zobaczmy dalej. Oni się nas pytają o miarę kąta ASC. ASC chodzi o ten kąt. Jak go policzyć? Musimy zauważyć, że przekątna AC to jest przekątna kwadratu, a przekątna kwadratu ma długość a pierwiastków z 2, czyli odtąd dotąd mamy długość a pierwiastków z 2. To teraz zobaczmy na trójkąt ASC. Trójkąt ASC składa się z dwóch boków A. Oj, tutaj trochę nie wyszło. A, A. I tutaj mamy A pierwiastków z 2. Podpiszę A, S, C. Zobaczmy A, A i A pierwiastków z 2. Jaki tu musi iść kąt? Tu musi iść kąt prosty, gdyż A pierwiastków z 2, A i A zachodzi właśnie w połowie kwadratu. Zobacz, jak mamy kwadrat. Mamy boki A, A i tutaj kąt prosty, czyli tutaj będziemy mieli A pierwiastków z 2. Można też sprawdzić, że zachodzi Pitagoras. A kwadrat plus A kwadrat daje nam A pierwiastków z 2 do kwadratu. A kwadrat plus A kwadrat daje nam A pierwiastków z 2 do kwadratu, czyli 2a kwadrat. Czyli odpowiedź ma miarę 90 stopni D.